Witam serdecznie zebranych tutaj. Przede wszystkim chcę powitać przede wszystkim młodzież z naszej szkoły podstawowej imienia Ferdynanda Mareckiego i z Liceum Plastycznego imienia Artura Grottgera na czele z, z historykiem panem Lechem. Witam serdecznie mojego wiceburmistrza, pana Marcina Iwaniuka, pana radnego Henryka Suchockiego, dyrektora Centrum Kultury i Rekreacji doktora Łukasza Lubicz-Łapińskiego, historyka Adama Zabłockiego i przede wszystkim witam organizatora tego przedsięwzięcia, Patryka Panasiuka, szefa Fundacji Hagia Marina. Ta wystawa pokazuje, jak prawosławni nie tylko z naszego kraju, ale też i w rozszerzeniu również w Rosji cierpieli na skutek działań komunistów przed, przed drugą wojną światową jeszcze, w czasie drugiej wojny światowej, jak bardzo napiętnowana była cerkiew prawosławna w Polsce, która uzyskała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku tomos patriarchy Konstantynopola, uzyskała niezależność i jak za tą niezależność bardzo mocno cerkiew polska cierpiała w okresie okupacji sowieckiej i też i po wojnie, to trzeba wyraźnie powiedzieć, po wojnie za wierność Konstantynopolowi prawosławni w Polsce bardzo mocno cierpieli od tych, którzy uważali, że prawosławie polskie powinno podlegać pod Moskwę. To tak na wstępie, natomiast teraz pragnę przekazać głos głównemu organizatorowi tej wystawy, wystawy panu Patrykowi Panasiukowi, jednocześnie dziękując za przygotowanie tej wystawy.
Dziękuję, panie burmistrzu. Szanowni państwo, nasza wystawa jest efektem długiej pracy naszego zespołu, naszych historyków. Wystawa dotyczy zbrodni komunistycznych na cerkwi prawosławnej. Tak jak pan burmistrz powiedział, cerkiew prawosławna w Polsce cierpiała nie tylko w okresie samej wojny, ale także i w okresie powojennym, w okresie komunizmu, kiedy cerkiew była prześladowana przez komunistów, jej środowisko było infiltrowane przez agentów komunistycznych. Nie tylko w Polsce zresztą, ale także i w Związku Radzieckim, w innych krajach typu Bułgaria czy, czy kraje obecnie byłej Jugosławii. Więc prawosławie także cierpiało. Dzisiaj tematyka napaści, agresji radzieckiej na Polskę jest bardzo aktualna, ponieważ możemy powiedzieć, że w pewnym sensie historia zatacza koło, agresywna Narracja propagandowa rosyjska, napaść Rosji na Ukrainę nosi wiele znamion analogii także do naszej historii. Wystawa dzieli się na dwie części. Na część historyczną związaną z, z krótkim opracowaniem merytorycznym zbrodni, jakiej się dopuszczali komuniści oraz Armia Czerwona na prawosławiu w Polsce oraz na Kresach polskich, a druga część wystawy to są plakaty propagandowe komunistyczne, które nawiązują do brutalnej walki z prawosławiem, ale też i z religiami ogólnie, a jak wiemy, w Związku Radzieckim tych religii było, było sporo. Ważne jest to, by przypominać, bo gdzieś to się zatarło na przestrzeni czasu, udając, że Armia Czerwona była naszym wyzwolicielem, że Armia Czerwona była naszym, naszym dobrodziejstwem. To jest oczywiste kłamstwo, ponieważ to był tak samo agresor jak hitlerowska armia niemiecka. Dlatego pamiętajmy też o tym w kontekście Cerkwi Prawosławnej, że prawosławni, szczególnie Białorusini, bardzo dużo wycierpieli z rąk Armii Czerwonej i Związku Radzieckiego. Nasza wystawa będzie w Supraślu przez najbliższe dwa tygodnie, następnie będzie również w innych rejonach naszego województwa oraz w niektórych szkołach, które z nami współpracują. Cała akcja nosi nazwę Rozkwitały Pąki Białych Róż. Dziękuję serdecznie.
Jeszcze niech pan powie o tej plakietce.
Plakietkę, którą mam tutaj, siedemnastego września, pamiętamy, jest to właśnie nasz, nasz symbol akcji Rozkwitały Pąki Białych Róż. One dzisiaj, dzisiaj i jutro będą rozdawane w Białymstoku na, na ulicach Białegostoku czy Supraśla oraz także niektórych miast województwa lubelskiego i województwa mazowieckiego. Także w wielu liceach w Białymstoku, w Lublinie i w Garwolinie i Mińsku Mazowieckim. Chcemy przez to przypominać naszej młodzieży, ale także nam samym, że nie tylko pierwszego września był tragedią dla Polski, siedemnastego września był równie tragiczny, bo to ta data pieczętuje niestety upadek naszego państwa w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dziękuję.
Ja myślę, teraz poprosimy pana Patryka, żeby dla tutaj młodzieży z liceum, z naszej szkoły podstawowej, żeby po kolei te plansze przedstawił, omówił, powiedział, co każda, czego dotyczy każda plansza, dobrze? Bardzo proszę. Drodzy, drodzy młodzi przyjaciele, podążajmy za panem Patrykiem.
Ja generalnie mogę, mogę uczyć chemii, nie tak historii, natomiast, natomiast yy, tutaj, tutaj, tutaj zauważcie, oczywiście wystawa jest dwustronna, dlatego część z Was trzyma planszę tutaj, żeby nie trzeba było biegać naokoło, prawda?
Można się dowiedzieć bardzo wiele ciekawych rzeczy. Ale no
Tutaj mamy bardzo ciekawe plakaty propagandowe. Możemy w pewnym sensie także zauważyć analogię do czasów współczesnych, w jaki sposób również Walczy się z religią. Nasza fundacja współpracuje także z Grecją i muszę powiedzieć, że bardzo podobne metody, jakie są w Polsce stosowane do walki z Kościołem katolickim, bardzo podobne, jak nie identyczne, są stosowane w Grecji do walki z Kościołem prawosławnym. Więc tutaj tak naprawdę chrześcijanie w Europie mają duży problem z tego typu narracją. Oczywiście pismo Bezbożnik komunistyczne, które miało za cel właśnie wyśmianie religii prawosławnej i religii ogólnie. Religia była porównywana do średniowiecza, była porównywana do, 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 do obciachu, do czegoś, co nigdy już nie powinno więcej wrócić. Mamy także element historyczny, święty Łukasz Symferopolski, który, który miał także korzenie polskie, jest szczególnie czczony w gminie Supraśl, ponieważ w miejscowości Łaźnie, tak, panie burmistrzu, tak, znajduje się kaplica poświęcona jego, jego pamięci. Jest to wielki święty, a także wielki naukowiec, chirurg, który był autorem dwóch, dwóch, dwóch podręczników, ale także dwóch zabiegów, jednego na zaćmę, a drugiego operacji ablacyjnej zamykania dziur w komorach serca. Kolejne plakaty propagandowe, znowuż to samo, kobiety zerwijcie więzy religijne, generalnie całemu złu była winna oczywiście religia, prawda, komuniści byli wszyscy super fajni, natomiast tylko w tym, w tym ideale komunistycznym przeszkadzała dla nich religia prawosławna. Kwestie wyburzanie Soboru Chrystusa Zbawiciela w Moskwie, największa, najpiękniejsza cerkiew tej, tamtej części akurat Europy, rosyjskiej części Europy. Część cerkwi zamieniono na, na muzea ateizmu, na stajnie, na dyskoteki czy na, czy na jakieś inne domy, domy partyjne. Znowuż mamy tutaj właśnie pokazane, pokazane plakaty propagandowe. Tutaj y, oczywiście mamy tak bardzo ciekawą propagandę, jak było kiedyś, prawda, tutaj mamy popa. W, w prawosławiu w Polsce słowa pop nie używamy, ponieważ jest uważane za obraźliwe. Skąd to się wzięło? Ano właśnie stąd, że słowa pop używali, y, używali do rugania właśnie komuniści. Kiedyś słowo pop było w języku polskim i w słowiańskich językach przyjęte ogólnie, natomiast później nabrało tego znaczenia pejoratywnego właśnie przez komunistów. I idziemy powoli do historii Cerkwi Polskiej, która była cerkwią męczeńską, jeżeli chodzi o komunizm, ponieważ Rosjanie na początku nam nie pozwalali uniezależnić się od niej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku arcybiskup Jerzy Jaroszewski, arcybiskup warszawski i całej Polski, chciał autokefalii dla naszego kościoła, czyli niezależności od Moskwy, za co został zamordowany przez rosyjskiego duchownego, a następnie tę rolę przejął twórcy naszej cerkwi niezależnej, metropolita Dionizy Waledyński, który i tak przez komunistów został, został siedemnastego września dwudziestego piątego ogłoszona uroczyście nasza autokefalia w, w Soborze w Warszawie, w cerkwi Świętej Marii Magdaleny. Zatem siedemnastego września można powiedzieć, że napaść radziecka na Polskę była jak na złość naszej autokefalii, bo po czternastu latach od jej ogłoszenia. Dalej znowu mamy, mamy też część merytoryczną dotyczącą zbrodni komunistów i to, w jaki sposób infiltrowano cerkiew prawosławną w Rosji, w całym Związku Radzieckim, i, a później w, w czasach komunizmu także w krajach, które były, były członkami bloku komunistycznego. Znowuż mamy plakaty propagandowe, pop ciągnie do dawnego, ale nie ma chętnego, prawda? Pewne analogie możemy także w dzisiejszych czasach do tego, do tego zauważyć. I kończymy też naszą, naszą wystawę kilkoma, kilkoma planszami, gdzie właśnie jest pokazany krzyż prawosławny, który jest oknem z cerkwi, ale jest to pokazane jako więzienie dla serca i duszy. Wiadomo, kwestie podboju kosmosu przez, przez Sowietów, Gagarin, który mówi, że Boga tam, tam nie zobaczył. Zatem mam nadzieję, że ta wystawa, objeżdżając różne szkoły w regionie i różne miejscowości, da nam do myślenia jako całemu społeczeństwu województwa podlaskiego, także wielu nam prawosławnym, że jak też jest w hashtagu napisane, prawosławny nie ruski, że prawosławni to nie są Ruscy, jesteśmy różnych narodowości, natomiast łączy nas jedna wiara prawosławna, a na pewno jest ona daleko od komunizmu i od wszelkich innych gloryfikujących akcji zbrodniarzy.
Mhm.
Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Państwu, dziękuję, dziękuję młodzieży. Jest zimno trochę. Dzięki za wsparcie.
Także dziękujemy, brawa. Ja myślę, że młodzież po raz pierwszy zobaczyła te prześmiewcze plakaty, prawda, które pokazują, jak, jak poprzez plakat, poprzez sztukę działała propaganda. Propaganda.